Jest świt, godzina 10:09 rano i ruszamy z chłopakami na trasę do Blue Eye, czyli do miejsca turystycznego gdzieś jeszcze. Chłopaki właśnie rozmawiałem z jakimiś turystami, którzy jadą fikuśnym kamperem, ciężarówką kamperem, nie wiem, co to jest.
Przyjechali i szukali Butrintu, tam gdzie byliśmy i zwiedzaliśmy.
Tak, Misiu, ja zadzwonię później do ciebie, dobra?
Pytali się, czy znajdzie się parking na ich wielki wóz.
A tutaj chłopaki przyjechali elektrycznym motorkiem, fajna sprawa, polecam. Tylko że tyle, że go nie słychać, więc jak jedziecie, to nikt nie wie, że jedziecie. Musicie uważać, jak się gdzieś zbliżacie do jakichś ludzi lub samochodów. Witam Was w drugim odcinku z Albanii. Po ponad 3 tygodniach spędzonych na montażu filmów w Sarandzie nadszedł czas, żeby zobaczyć coś więcej. Ruszymy dziś z tego nadmorskiego miasteczka w głąb lądu, a podróż naszą rozpoczniemy od zupełnie nieplanowanej wizyty w napotkanym po drodze obozowisku Romów.
Widzisz to pole?
A, no, okej.
To jest plac manewrowy.
No tam, no.
Naprawdę?
Tak.
Tu zdają prawo jazdy.
Na serio?
A chyba kursant nawet jest. Tam jest kurs chyba się odbywa. Tam w krzakach.
A to jest obozowisko Cyganów, którzy mieszkają niedaleko Sarandy i zaraz tam pójdziemy. Zobaczcie, jak to wygląda na obiektywie. A ja zmieniam obiektyw i idziemy. Ja mam trochę tremę, chłopaki są odważni, mówią, że po prostu wbijamy i tyle. Dlaczego oni tutaj mieszkają?
To też się ich zapytamy, bo nie chcę po prostu wprowadzić w błąd, bo sam nie wiem.
A, no dobra, to super, to ciekawe.
Może tu jest lepiej.
Możesz ewentualnie przetłumaczyć, jak miałem jakieś pytania?
Oczywiście. Może pójdziemy tam, bo tam nie ma teraz ludzi.
Spoko.
I zobacz.
Qa ka re?
Si jeni?
Si e ti, mirë je?
Mirë.
Ha? Qa hale keni pa?
Si jest jeta?
Mirë.
Mirë.
Jeta ja shuma.
Pani powiedziała, że to jest piękne życie.
Aha.
I jak można zauważyć, pani ma dwa pierwsze zęby są złote. Czy to nie...
Możesz powiedzieć, że ja jestem Polakiem i że robię dokumenty, że podróżuję.
Dëgjo. A jest një Polak, edhe ne bëjmë raport si është në Shqipëri.
Ha. Në Shqipëri, ha, Shqipëria katastrofë.
Katastrof. Pani mówi, że w Albanii jest katastrofa.
Ja.
Por pse nuk jetoni në Sarandë edhe jetoni këtu?
Po ku s'kena lek, ku të jetom në Sarandë?
S'keni lek.
Kena lek për pagojmë qira. Edhe rrim me çadra.
Tutaj mieszkają, ponieważ w Sarandzie nie mają pieniędzy, żeby płacić za wynajem mieszkania. Do ven, po këtu është mirë, apo nuk është?
Aha.
Këtu s'na ngasin, këtu nuk japim lek.
Tutaj nikt ich nie zaczepia, ani nie mają żadnego problemu z ludźmi.
Żyją sobie jak wolni ludzie.
Po ça punë bëni këtu?
Ja, mbledhim hekura.
Skupują złom i potem go sprzedają jakimś większym.
Aha. Możesz zapytać, czy zajmują się też na przykład segregacją jakimś plastików i tak dalej, bo widzę, że tutaj są podzielone te różne odpady, śmieci.
Edhe një pyetje, bëni segregacion plastik edhe hekurat edhe atë të tjerat?
Po, ja, mbledhim hekura, plasmase, edhe i shesim, hajmë bukë, qa të bëjmë?
Tak.
I czy mieszkają tu przez cały rok, jakbyś mógł zapytać?
Edhe ju jetoni këtu gjithë viti, dimër edhe
Dimër, verë, këtu jemi neve.
Cały czas.
Okej. Dziękujemy.
Shumë faleminderit.
S'ka problem.
Thank you.
Kalofshi bukur, gjithë të mira. Możemy się jeszcze tutaj przejść.
Okej.
Mundem ta shikoj edhe pak këtu si është afër. Mundem ta shikoj këtu afër. Zobaczymy jeszcze i pokażemy, jak tutaj jest. Jest taki koleś, który po prostu.
Segregacja.
Proszę zobaczyć, jak pan wygląda.
Mhm.
Pan jest normalnym, jak biznesmen wygląda.
A ten pan, co tu przyszedł?
Tak, normalnie.
A, no tak, to prawda.
On skupuje złom, sprzedaje go.
A, tutaj zrobiony całkowicie prowizorycznie, z jakichś części zebranych. Widzicie nawet, że jest tam eternit, to znaczy nie eternit, tylko azbestowa płyta, bo mnie poprawiona, jakaś blacha, tu jakieś drzwi i wszystko jest złożone w całość. Tu są jakieś części samochodów w ogóle, klapa tylna od Polo na przykład.
Nie wiem, czy nam się uda, ale może wejdziemy do środka takiej chaty.
Tu są też jeszcze jakieś części z samochodu rozebranego w ogóle.
Ha?
Shiko rrugën ante, hik, mos na nxjerr, mos na firmo.
Më fal.
Shko firmoj ate, hik.
A, bo oni są oddzieleni.
A, okej.
Ci mają inny, a ci mają inny. Tam ci są przyjacielscy, a ci nie chcą, żeby ich nagrywać.
Okej, spoko, no nie ma problemu.
Więc
Wiesz, z tamtymi to jest też tak, że ich nie pytaliśmy, tylko wbiliśmy, czasami tak jest lepiej.
Tak jest lepiej, na żywo.
Tak.
A jest problem për të filmoj.
A?
A jest problem për të filmoj.
S'ka problem.
Dla tej pani nie ma problemu.
A, do i qosh ke Edi Rama. Edi Rama do na bëj shtëpie, do na japi pune, do na bëj qirak Edi Rama.
Edi Rama? Edi Rama to jest premier Albanii.
Ja.
Mówi, żeby to wysłać do premiera Albanii i żeby on dał domy.
Po.
Rozumiem.
Aj, danke schön.
To gdzie? Danke schön.
Mirupafshim.
Thank you.
Mirupafshim, kalofshi bukur.
Danke schön.
Rama. Po ju pëlqeni Rama apo jo?
A, Edi Rama na ka bo qirak, na ka hedh në punë, shif ku na lënë Edi Rama, pra të na japi nga një shtëpi.
Rama ju bote Rama.
Si është Rama?
Rama njëshi, njëshi.
Njëshi jest.
Rama,
Po ti nga je?
Tani mua mos më filmo se s'jam këtej tani.
Okej, më fal.
Okej.
Mos më nxirr atje, mua s'jam këtej.
Okej. Ten pan nie chce, żeby go filmował.
Jasne, jasne. Piesek bezdomny, jak to typowo takie albańskie klimaty. Tu się suszą ubrania. Idziemy dalej. A tutaj jakieś ognisko. Dobra, lecimy, nie?
Pani mówi, żeby.
Okej.
To już chyba powoli kończymy, żeby się.
Dobra, spadamy. Bo ludzie mówią, że nie chcą, żeby ich filmować, w sumie się nie dziwię. No nie mają ochoty, tu mieszkają, więc spoko. Ale ciekawe, bardzo ciekawe. Tu jeszcze jakieś pozostałości samochodów na pożegnanie.
Jeszcze będzie Duhani përben benzen, nitrosaminę, formalinę dhe cianid hidrogjen. Pirja e duhanit ju dementon dhe të tjerë rreth jush.
Czyli pewnie, że palenie zabija, coś takiego.
Zabija ciebie i osoby, które z tobą przebywają.
Jak widać, my zatrzymaliśmy się na kawce, ale to mniejsza z tym. Czekajcie, dopiję.
Ach, te uzależnienia. To znaczy od kawy to nie jest takie złe w sumie. A propos języka chciałem, bo w ogóle ja wcześniej myślałem, że albański to jest taki trochę zmieniony turecki. Po prostu totalna ignorancja, nie? Bo zupełnie jak to bez planu się nie przygotowałem. A waszym zdaniem, chłopaki? Dawid, powiedz jak możesz, co ty sądzisz na temat tego języka? Czy on ma dużo z tureckiego, z tego co wiesz?
Kilka słów jest z tureckiego. Na przykład yavaş yavaş, to znaczy powoli po turecku.
Mhm.
Lecz po albańsku jest to ngadal ngadal. Zależy, jak kto mówi, jak jest nauczony.
No tak, ale to jest tak, że są pewne zapożyczenia z wielu języków, ale on ma mnóstwo swoich własnych słów, tak? To jest mocno, mocno oddzielny język, można powiedzieć.
Mnóstwo. Mniejszość jest zapożyczona.
Unikalny.
Okej.
Unikalny.
Unikalny, dobre słowo.
Unikalny język.
Jak i ta Albania cała.
Chociaż tutaj na przykład czasami jak się zna jakieś języki, na przykład romańskie, czyli hiszpański, ja tam widzę, że jest napisane 24 godziny, no bo 24 horas jest po hiszpańsku, a tam jest, jak to jest się mówi po albańsku?
Ora.
Ora.
Ora, tak samo.
No właśnie.
24 or.
Czyli są z romańskich języków też zapożyczenia, krótko mówiąc. Jak to Piotrek przed chwilą zauważył, Albańczycy mają trochę podobną historię do Polski, dlatego że ich najeżdżali i Otomani wcześniej, i jakieś tam Imperium Weneckie, czy jakkolwiek to się nazywało. Także też i na pewno są tu różne wpływy językowe różnych innych kultur. A przed chwilą zauważyliśmy, tylko nie nagrał mi się dźwięk, że na tej stacji benzynowej jest 7 Mercedesów i praktycznie większość samochodów na tej stacji to Mercedesy. Tutaj stara pompa, już chyba raczej nie działająca, a w tle albańskie góry. Okej, jedziemy.
Uważajcie!
Uważajcie, bo Mercedes jedzie. Mieliśmy ruszać dalej, kiedy zauważyliśmy, że w miejscu zamieszkania Romów dzieje się coś ciekawego. Zafascynowani tym miejscem podjęliśmy jeszcze jedną próbę kontaktu z nimi i nagrania materiału. Zobacz, oni samochód zabierają? Ty, a może to kradziony ten samochód? Może im się nie spodobać to.
W Albanii wszystko możliwe.
Ej, zobaczcie, tutaj jesteśmy na tym obozowisku i akurat pakują samochód.
O, prit, i kam atë motorin, ja hek. Prit.
Dźwigiem na górę.
Ta hek motorin. Jo ma i kam liru gjithë. Ja, ja. Ha. Po hani, o na, be, ka, gjali leva, gjë. Qa pune i?
Jakby taki kurde przywalił ten moment, to by nie było wesoło, ale z tego co chłopaki powiedzieli, to oni tutaj są bardzo mili.
Ha? Prit, po jo ma ato, i gjithë, goca du i. Hajde, na.
No tutaj trzymają normalnie ludzie ubrania i tak mieszkają.
Ku di unë pra?
Okej, lecimy.
Janë kujt, thoj. Ajo që motor.
Przyjechaliśmy z tamtej doliny, wjechaliśmy sobie tutaj na górę i zobaczcie, jaki tutaj jest obrazek. Toj, toj nad przepaścią. Park archeologiczny Parco of Foinike. To jest zaraz obok greckiej miejscowości, gdzie podobno mówi się po grecku, może tam zajrzymy. Wejście kosztuje 200 leków. A tutaj znak świadczący o tym, że Albania jest w zainteresowaniu Unii Europejskiej i kiedyś może do niej wejść, chociaż w Naddniestrzu też widziałem takie znaki. A chyba raczej Naddniestrze się nie szykuje do Unii Europejskiej. Tam to raczej propagandowy ma wymiar. Tutaj jest znak, że to był kiedyś średniowieczny kościół. Wyobrażacie to sobie kiedyś, gdy było mało cywilizacji? Myślę, że wtedy łatwiej było wierzyć w Boga i w ogóle różne inne rzeczy w związku z tym, że przestrzeń tak bardzo dominowała nad człowiekiem. Tu jakieś ruiny. Link do tego miejsca wam podeślę, także będziecie mogli sobie sprawdzić. Tu jakieś zabytkowe kolumny widać, a z tyłu w tle bunkry, oczywiście bunkry. Podobno za dyktatury Hodża samochody były zakazane, ogólnie ludzie nie mieli samochodów, ale takie do przewożenia betonu i stali, żeby robić bunkry, oczywiście były. Dyktatura miała samochody do swojego użytku. Tutaj dziura, którą zrobił Mega Wąż 7 podobno. Inny niż ten w Polsce. A tu widoki. Przyjemny wiaterek, ale gorąco, gorąco po albańsku. Ruiny starożytnego miasta położone obok greckiej wioski Finiq to miejsce, o którym można by zrobić oddzielny dokument. Skrótowo mówiąc, 5 wieków przed naszą erą na tym wzgórzu powstało miasto otoczone murami, a jego czasy świetności przypadały na drugi, trzeci wiek przed naszą erą. W opisie filmu linki do tekstów na ten temat. Zainteresowałem się przed chwilą pogodą, jaka tutaj jest, no bo w sumie teraz jest koniec października, jest gorąco i zapytałem Piotrka, jak jest w styczniu i powiedział mi, że w styczniu jest tak, jak słońce wyjdzie, to 15-20 stopni, a jak nie ma słońca, no to powiedzmy 10, tak mniej więcej, oczywiście w przybliżeniu. No i że słońce najczęściej tu jest, bo jest w tej części Albanii 300 dni w roku słonecznych i człowiek od razu ma lepszy nastrój.
Ciepła woda za darmo.
To niesamowite. Tu są jakieś opisane miejsca, to takie stare, typowo archeologiczne wykopaliska, jakieś stare budynki sprzed setek albo tysięcy lat.
To piwnice są chyba.
I pieprzone bunkry po prostu postawili, no. To są pomysły despotów i dyktatorów wszelkiej maści. Dla nich nie liczy się tradycja, historia, przyroda. Bunkry mają być i koniec. Tu jakaś kolumna, w sumie niewiele wiemy o tym miejscu, bo wypad jest typowo bez planu. Czyli, że przyjechaliśmy i nic nie czytaliśmy, ale wygląda na starą. I rzuconą tak jakby od niechcenia. Tu jakieś płyty. Może ktoś z was się na tym zna i będzie mógł coś powiedzieć. Tu znowu kolumna. A tam daleko bunkier. Tu kolejny bunkier mijamy. Będę was zanudzał tymi bunkrami, ale to pokazuje przytłaczającą bunkrowatość Albanii. A tam jest stary, antyczny chyba teatr.
I kawałek dalej innego rodzaju bunkr. Wszystko to miało chronić kraj przed inwazją, która nigdy nie miała nadejść. Ja myślałem wcześniej, jak nic nie wiedziałem o Albanii, że oni jako komuniści się bali, że to Amerykanie wejdą, a to o ruskich chodziło. Ja zupełnie nieprzygotowany, totalnie nic nie czytałem. Może to nie powód do dumy, ale może to i lepiej, bo przynajmniej taką świeżość mam teraz i się wszystkim bardziej zachwycam i fascynuję. Ale tak jak Piotrek przed chwilą powiedział, będę to często mówił, dlatego że on sporo mi ciekawych rzeczy mówi. Powiedział mi, że oni zabrali ruskim, to znaczy Związkowi Radzieckiemu, łodzie podwodne, tak?
Tak, zamknęli w porcie Porto Palermo.
I później mieli z nimi na pieńku, no bo podobnie jak Tito się sprzeciwił Chodzia, z tego, tak przynajmniej już to...
Tak to wygląda podobnie.
Sprzeciwił się ruskim i bali się inwazji. I że są trochę jak Polacy, że tacy bardziej jednak patrzą na Stany Zjednoczone historycznie i patrzą na Zachód niż chcieliby współpracować z ruskimi. I pod wieloma względami są podobni do Polski. Albania na to wychodzi. Wchodzimy do bunkra, do środka. Z latarkami. Ciasnawo tu, powiem ci. A to co, to jest miejsce do strzelania, żeby tam broń sobie podłączyć, nie?
To jest pierwszy bunkier.
Znaczy w sensie, żeby no przynajmniej obserwować otoczenie.
Żeby mieć widok.
Tutaj zbrojenia widać jakieś stalowe, porządne. Bunkier, do którego wchodzimy. Tu na razie jest światło, wiesz? Tutaj już nie widać.
Po lewej tu jest skład broni.
Aha.
Albo żywności.
A, to taki patent. Tu można przejść dookoła. I jeszcze zerknijmy stąd. No taki widok ktoś miał, kto tutaj miał ostrzeliwać, czy też pilnować przed sowiecką inwazją. Ciekawe. Idziemy teraz do wyjścia. Wyjście jest do przyrody. Z pięknym widokiem na góry. W takim bunkrze to można siedzieć. Byleby jedzenie było. I internet. Okej, niesamowite. Bunkry w Albanii. Nawet bunkry są, słuchajcie. Nawet bunkry są.
Dokładnie na ramieniu siedzi ci modliszka. Weź trochę papierosa w lewo.
Duża modliszka. Zobaczcie.
To nie papieros.
<laughs> Jest spora i się rusza.
Bądź zimny albo gorący.
Ale one chyba groźne nie są, co?
Nie wiem, zobaczymy zaraz. A umiesz usta robić oddychania?
Nie.
No <laughs> to idziemy.
Tato. Ja chcę to...
Do fotomodelu.
Ona skacze?
Ona lata, skacze chyba, no.
O Jezu, to ona może tu do mnie wyskoczyć.
Może to być szarańcza, nie widzę jej, bo jak nie.
Nie, to jest modliszka.
No to modliszka. Ty może to jest wampirzyca modliszka.
Może ją zgonić, co? Zgonić ci ją?
Nie, spoko, chodź.
Zobaczymy, co będzie robić.
<laughs> Chodzi po tobie. Schodzi na dół. Może daje jej szansę, żeby uciekła, nie?
Ona se zajdzie, kiedy będzie chciała. Daj żyć swojej naturze.
Masz rację.
My ingerujemy w jej naturę, nie oni w naszą.
I tytuł taki, miniaturka, wielka modliszka koło twojej głowy, taka powiększona, wiesz. Modliszka zaatakowała Polaka w Albanii.
Widziała, że ja najgrubszy. Gdzie ona jest?
To jest grecki kościółek, tak? Tak. Jeszcze grecki kościółek. I wchodzimy napić się kawy. Tutaj ludzie mówią po grecku?
Po grecku. To zaraz usłyszymy.
To jest sklepik tutaj.
Përshëndetje, kalimera, po si se, si djathis, kala.
Δεν πάρε, μπράβο, μπράβο. Καλά, παιδάκι, τι κάνεις; Μπράβο, ήρθες ξανά, ε.
A właśnie,
Μπράβο, μπράβο, μπράβο.
A kemi kafe?
Καφέ.
Po.
Να κάνουμε.
Ekspres.
Εξπρές όχι.
Ekspres e keni?
Ελληνικό, φραπέ, ναι.
I pa,
I to jest ogólnie jedyny sklepik tutaj w tej wsi.
Ale teraz pan mówi po albańsku, tak?
Nie, właśnie powiedział po grecku i po albańsku, nie zrozumiałem. Frapę mają.
Okej.
Nie frapę me qumësht dhe një frape pa qumësht.
Μπράβο, Λεβέντη.
Możesz wejść i nagrać go, jak robi to.
A tu fajny obrazek jest, winogrono sobie leży w miejscu, gdzie się normalnie wydaje resztę. Myślicie, że mogę go nagrać? Możesz zapytać.
Tak, tak.
Më fal, mundem ta futu atje ta bëj një video.
Nie ty.
Τι να κάνεις, ρε Λεβέντη; Δεν είναι κανένα κακό.
Okej. Tutaj jakieś zapiski.
Rozliczenia.
Δεν έχει κανένα κακό, Λεβέντη.
Pokażemy, jak pan to robi.
Καφέ γκρέκ. Ποιος λες, ποιος γκρέκε. Α, Λεβέντη.
I pan podpali palniczek. I wstawi kawkę.
Μπράβο, ρε Λεβέντη, μπράβο, μπράβο, μπράβο.
Dawid, możesz powiedzieć o kobietach? Widzieliśmy tutaj wcześniej taką panią w czarnym ubraniu.
Tu jest bardzo ładna pani.
Czarnobre.
<laughs> Czekaj. Dzień dobry, proszę się nie bać. My turisty.
Pan coś mówi po grecku, ale nie rozumiem. To tak, jak tutaj kobieta... Si jeni? Shumë mirë. Çfarë keni bërë?
Mere, mere.
Çfarë do marrim?
Kamera mo.
Kamera, kemi shumë.
E mere.
Plot.
Telewizja Polonia! Telewizja Polonia!
Po nia.
Polonia.
Polonia!
Mere, mere në shtëpi ja.
Këtu mundemi të futemi?
Hej, da se do marrë qapin, qapin. Do marrë qapin, do më gjeme qapin. Dale, ere një pak.
Ke?
Chwila.
Hajde këtu në.
Çfarë keni?
Ja, ja. Bye, bye.
Hello.
A, to chcę pokazać faktycznie, no.
No tu budynek w takiej budowie. Oni są też Grekami, myślicie?
Nga jeni, jeni shqiptarët apo grekët?
Grek, grek.
Grecy.
Ale kosmos.
Shqiptarë, grekë, tha.
Po ja, unë jam shqiptar.
Myślę, że Grecja wyglądała tak 100 lat temu.
A, oni chcą pokazać nam kozy.
Unë jam shqiptar.
Okej.
Jo, bre, ne.
Cześć kuski, proszę się nie bać.
Kjo është kasolle, more djalë. Është kasolle. Është kasolle, more.
A.
E. Është kasolle.
Okej.
E. Ja.
O.
Po bashkë me mua, e. Po dhe mua, mo. E.
Jego fotografuj mu.
Jego też.
E, mazi, more.
A, okej, okej.
Jego nakręcaj.
To stąd, to stąd.
Si le larën, si le larën të vi.
On chce być w filmie.
Si larën, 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 kape larën.
Powiedz mu, że słońce, El Sol.
Kape larën këtu, kape larën.
Ja nisëm sepse ka dielli.
Kape larën, mi.
Mos e fje, baba.
A,
Kape larën.
Le të braze.
to kozła pan pokazuje, tak?
Ha.
Tak. Chcę ci sprzedać.
Okej. No piękny kozioł, trochę go tak za brodę łapie, ale piękny. O.
Në rregull.
Shumë faleminderit.
A, shumë mirë. Po në një pozë të ta paguaj më jep jo. S'ke.
Tego nie rozumiem.
Me thuaj me mua sepse ai nuk e kupton.
Në një pozë që më dori mua ky t'ja paguaj.
A, teraz to zapłatę.
Ile chce zapłaty?
Sado.
He?
Sado.
Nagrywaj.
Një pozë me cjapin.
Me çfarë?
Një pozë më mori me cjapin.
Me cjap, me cjap.
Fotografi, fotografi.
To są cygani.
A.
Nie rozumiem, bo gadają po
Nuk më bepe, nuk më bepe.
A czego po albańsku nie gadają, zapytaj.
Kuptoj. No bo są Grekami.
Ale nie gadają po albańsku w ogóle?
No, mieszają. A ja właśnie wtedy nie rozumiem.
Aha.
I don't understand because they...
Czyli trochę po grecku, trochę po albańsku.
No i ciężko zrozumieć.
A my tu, to ciekawe, Polacy w greckiej wiosce w Albanii z Wenezuelką.
A ja mam bambusa. Albański, albański produkt. Naprawdę dobry.
A.
Si është jeta këtu?
<laughs>
Si është jeta?
Kjo është greke.
Kush?
Ajo, unë jam shqiptar.
Ajo. A. Si është jeta këtu? Në Finiq.
Jeta, jeta, shumë mirë.
Po. Mówi, że tutaj życie jest bardzo, bardzo ładne.
Ha?
Flas polonisht.
Mówi, że życie tutaj jest spokojne, tak?
Tak.
Możesz zapytać, czy tu jest szkoła?
Ka shkollë këtu?
Po.
Ku?
Drejt në qendër, dhe bësh poshtë, shkolla.
Po? Po? Tam dalej, w centrum.
W jakim języku tam uczą?
Sa po dalë të qendër, nuk është një klub,
Një sekund. Qa gjuhë është atje? Shqiptare apo greke?
ka shqiptare dhe greke.
Albański i grecki.
Bëjnë të dyja gjuhët.
Obydwa języki.
I czy kiedyś tutaj była Grecja?
Ishte këtu Greqia ndonjëherë apo është Shqipëria vetëm?
Po këto janë fshatra minutore greke.
Dla nich to jest...
Se o jeni në ple, ma atë vëllarë të jemi në ple.
Dla nich to jest cały czas Grecja.
Dla nich to jest Grecja. Oni są w Grecji, nie są w Albanii.
I co?
Ha, fol, fol, ti se ti e gjithë, nga e ti?
To podatki idą.
Ka që kam Unë jam Polak.
Nga e ti, nga e ti, quni?
Po ti di shqipën.
Jemi nga Polonia edhe një vajzë nga Venezuela.
Po ti di shqipën.
Po. Edhe pak greqisht.
Të lumtë, bravo qoftë, të lumtë.
Doszło do takiej trochę teraz konsternacji, bo nie za bardzo wiem, o co mogę tego pana jeszcze zapytać.
Ky nuk ka
A jednocześnie zażądam zapłaty za to, że nagraliśmy jego kozła, to znaczy kozła?
Ka punuar.
Tak, kozła. No ale cóż, może się wykpimy jakimiś drobnymi i przekażemy je i będzie spoko.
Më kupton tani?
Zobaczymy.
Nuk ka në këtë fazë.